Dobry, witam was wszystkich w pierwszym odcinku z Lemon Box. Super, nie?
Trafiłem Barleya!
No i dzisiaj sobie gramy z Manojkiem w Lemon Box. Pojedynek na zerowych kontach. Jak tutaj widzicie, on się nazywa Gale, tak?
No ale ja mam jeszcze sześćdziesiąt pucharków.
Ty masz sześćdziesiąt pucharków, a ja mam zero. <laughs>
Serio?
No bo jeszcze nic nie otwieram. I Matim, pochwal się, jakie masz postacie.
No to ja mówię, że mam Barleya, Nitę, Colta i Shelly na razie.
Dobra, to ja mam szelkę i mam jeden pucharek na Shelly. A ty megaboxy otwierasz?
No?
Dobra. Ja też. Dwójka. El Primo trafiłem.
No to dobrze, ja, ja już do Shelly mogę trafić gadżet.
Dobra, kolejna postać. I na tym, na tym koncie będziemy cały czas openingi robić, co nie?
Tak, nie będziemy na nim grać, tylko jak będą odcinki, nie?
No. Ja się nazywam Leon. Dobra. Ja muszę czwórkę trafić.
Ja muszę piątkę ci powiem.
Dobra, ja już mam trzy postacie.
No, no ja mam cztery.
Bo ty masz Colta.
Właśnie od boksa się, się otwieram, które mi się wypada.
Ja mam wyłączony net.
Ja też.
No jak? No nie, no włączył mi się przypadkowo, Boże.
Punkty mocy. Ej, mi się zaraz już gemy skończą.
Ile ty masz?
Ja mam, ci mówię, trzysta siedemdziesiąt siedem.
Już?
No bo ja otwieram Brawl Mega Box. Dobra, Brawl Box.
To ja mam tysiąc sto siedemset.
Serio?
Adbox. Mam nową postać.
Dobra.
Colta. <laughs> Dobra.
Ej, ja się...
I, I wygrywa pierwszy, kto wymaksuje całe konto, ale to nie na dzisiejszym odcinku, co nie?
No nie.
No to będzie jakieś pi...
O, Bula.
może...
Właśnie, ej, traf... ej, odblokowałem Bula.
Na jakichś może czterech odcinkach myślę, że się zmieścimy, nie?
Tak jest.
Albo pięciu, co nie?
No, może tak.
No, bo będziemy gemy kupować przed odcinkiem. Rose trafiłem z Brawl Boxa.
Serio, ja Brawl Boxa
Ile masz postaci?
No już ci mówię, ja mam bardzo nieszczęśliwe konto, bo mam pięć.
Ale bez, bez alei.
Wiem, no, no właśnie trafiłem El Primo, no to bez alei to mam dwie.
Mhm. Serio? To ja mam trzy bez alei.
Ale Shelly nie, a Shelly jest z alei.
Dobra, to ja mam dwie.
No.
Szóstkę trafiłem, nowa postać. Poko, druga postać pod rząd.
No, no to dobrze, ja tu nie mogę trafić.
Mam Poko. Poko jest zawsze... Po co mi Poko?
Złote, złote. Spoko.
Też Poko było. Ja, ja z Megaboxa trafiłem Poko.
Ja też.
Piątka. No nie mogło być trzech postaci pod rząd. Ja już mam szelkę na szóstej, ty już możesz gadżet?
No, ja już zaraz Star Power. Sześć. Było sześć. I...
Pie...
Mortis!
Mortis?
Tak!
Ej, ludziskę Manojek trafił Mortisa.
To ci zrobić screenshota. Ty mi wierzysz.
Wierzę, wierzę. Mortisa. No to mi możesz pokazać, jak będziemy ten.
Niech będzie u mnie.
No. Ale lol.
Morty! El Kangaroo.
Otwieram i nic. O kurde, ja grę kliknąłem. Jakoś yy, zbieranie. Szybko nawalam, byle co. A za jeden ticket, super, nie?
<laughs>
I nagle taki kruk wylał. Ej, loterię. Ej, zagraj teraz loterię. Jeden ticket, uwaga, czy to będzie szczęśliwe?
Ej, za jeden.
Barleya mogłem trafić za jeden ticket. Ale dwa...
Serio? Ty nie, ty nie masz Barleya?
Do...
Ja jeden ticket yy, i...
Ja daję za osiemdziesiąt.
Jeden ticket, którego punkty do Mortisa.
Punkty do Mortisa, a ja... Tysiąc mo... Tysiąc sto... Tysiąc dwieście monet dostałem.
Ej, ja tam ci powiem, że ja nie mam Rosy.
To ja... Mi brakuje tylko Barleya z bardzo rzadkich.
A mi z rzadkich brakuje tylko Rosy.
<laughs> Halo.
Znowu punkty do Mortisa, o co chodzi?
Ale ty masz Morty, to ty wygrywasz na razie.
No.
Szóstka, uwaga! Karla trafiłem. Spoko, nie?
A, a ja Rosa, a ja Rosa.
Tak? Ile masz zadymiarzy?
Już, ja mam um, ogólnie z, um, z Aleją dziewięć.
To ja mam siedem ogólnie. Kolej dwie szóstki pod rząd! Bi trafiłem! Wiesz?
Ej! Ej, ja, ja, ja ty druga... Nie, teraz gadżet do Barleya.
I co?
No ja gadżet do Barleya gram.
Ale ja trafiłem dwie szóstki pod rząd i B oraz Karl. To dobrze, nie?
O, Star Power do Shelly, ten pierwszy.
Ja, serio? Ty możesz Star Powera?
No jeszcze ten drugi.
Plaster? Pla ja mogę dopiero teraz gadżet do szelki trafić.
Dopiero?
<laughs> No, a ty już możesz Star Power. Znaczy już masz.
No i... Frank!
No ja B trafię. Ty nie lubisz Franka.
No nie, ale...
Mam Matboxa. Piątka.
O, mogę do Mortisa trafić gadżet.
Tak? Już?
No.
Piątka. Dajcie mi jakąś dobrą postać, a nie B, to jest za słabo. Ej, a grasz Mortisem?
Nie, o, gadżet do serii, ale teraz mogę zagrać. Gram Mortisa.
Ja gram B teraz moją najlepszą postacią.
A moją najlepszą to ja Mortis gram.
Select B.
Nudzi mi się tutaj otwieranie i już natrafianie.
No jak nic nie trafię, już mam gdzieś drugą rangę. Szóstka!
Mhm.
Barley! Ja myślałem, że to jest kiełek na początek.
A ja trafiłem Piper.
Tak?
Jest? No ja nie mam żadnego bardzo rzadkiego.
Serio?
No.
A ile masz gemów? Bo ja mam siedemset.
A ja zero.
Serio? Zero?
No.
To mało. To ja mam... No i piątkę. Kurde, jakie... Ej, trzy razy obrócenie może. O, obróć się trzy razy przy Brawlboxie. Uwaga, raz! Dwa! Trzy! I co będzie? I to nie działa i piątka.
Przyszło?
Co?
No to wysłałem.
Mortis. Mortis przyszedł mi.
No, bo ja nie wysłałem ci Mortisa.
A co, co wysłałeś?
Nie mogę grać.
Bula odblokowałem. Zaraz, jak ja wy...
Ej, to już koniec odcinek, dobra?
Jeszcze jeden... Je...
Jutro.
Szóstka! Ostatni megabox to jest! Franka trafiłem! Franka, co? Ej, na koniec odcinka jeszcze Frank, co nie?
Serio, to ja nie mogę.
Siódemka! Siódemka! Szóstka i siódemka! Na odcinku! Penny? I gadżet do szelki, lol! Widziałeś, obejrzyj sobie ten odcinek, okej?
No.
Ej, szóstka na początek i później siódemka.
No ja nie mogę żadnej siedem.
Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Wiesz, że będzie drugi pas.